Nie zgadnę, jesteś w pięknej krainie ładowania ekranu.
W pięknej krainie e, cebul.
Jakich cebul? Co ty pierdolisz?
No, w Polsce. W Japonii, w Jap Japonia to kraj wiśni, bo na wiosnę są wiśnie.
A Polska kraj kwitnącej cebuli.
A Polska to kraj kwitnącego Shreka. Tak bambu sama?
No ty pa, widzisz takie... A. <laughs> Złapię cię!
Rozwiązałeś wszystkie moje problemy.
W łapki wpadnij moje!
Siema.
A, ale mógłbyś mnie nie obrażać?
Kurwa, debilu. Mógłbym.
Bo to jest bardzo...
<chuckles> Ale, ale, ale z obrażeniem jest zdecydowanie ciekawiej.
Ale, ale to jest, to, to jest bardzo...
<laughs> O nie!
Nie, nie, o kurde. A... <laughs> Nie!
<laughs> Widzę, że zrobiłeś podobną rzecz.
Ja widzę, że my to bracia y, z jamscy. Prawie, tak. Jesteś słaby.
Ta.
Byłem graczem komputerowym.
A ty głupi.
Ha, a, no, no i co?
No, no i gówno.
I co, czujesz się lepszy, że mnie wyzywasz? Debilu jebany?
Trochę tak.
Nie wiem, czekam na ciebie przy kolejnej kwitnącej cebuli. Złapałem!
Cebu co?
Mam!
Siema.
Złapałem!
Czemu tu jest wspinanie po duży...
Na szczyt góry!
Czemu tu jest... Tam się wspinaj po szczeblach kariery.
Na górze, no właśnie tak się wspina po szczeblach. Po trupach! Do celu!
Kurwo, puść mnie.
<laughs> O nie! O nie!
No i chuj. No.
No i co? O! O, no!
Byłeś za głupi i za zachłanny.
Tak właśnie e, kariera się kończy.
<chuckles>
W ten oto właśnie sposób. A mogę iść tutaj?
Ja tu idę, tak, bo byłem...
Ty pa, jaki lamp! Ej, można potem się huśtać? A.
Będziesz się zaraz, y, huśtał na siusi.
<laughs> Siusi! Uuu! Ty umiesz na siusi się huśtać?
Ta, jasne.
Siu!
Pa.
Ja nie. Kurde, robisz, debilu. <laughs> Nie sabotuj mnie, no na jak się rozhuśtać, no!
<laughs>
Nie.
<laughs> Teraz musimy w drugą stronę się rozhuśtać, Damian.
Będę bił tobą? O kurde, <laughs> aż rozwalę ci ten głupi łeb. Co ty na to?
<chuckles>
No, a! Dobra, elo. No nie!
<laughs>
Nie!
Ej, Damian, powiedzieć ci coś?
Nie!
Ej, pa, ustabilizowały się. Nie trzymaj mnie jak pijanego kolegę po imprezie.
Ja cię trzymam. Skąd wiesz, że tak się trzyma pijanego kolegę?
I powiedz, jak się nie trzyma.
To, to jakbyś mówił nasze... Ta, tak złapałem! Orła cień. Krystianek, cała nadzieja w tobie.
Eee, nie pytają cię o imię.
<laughs> Cześć, jestem Damian, ale kto pytał?
<laughs>
Yy, twoja stara!
<laughs> Fajny kolega taki właśnie pomógł ci, bo ty sobie nie radzisz, y, mentalnie.
Taki siebie, taki siur z siebie. A, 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 skrzywdzę go, skrzywdzę go, ja tylko tam pójdę, nie?
A taki kolega...
I skrzywdzę go.
Kole...
Dobra, sam się skrzywdził, nie musiałem nic robić.
Nie musiałeś nic robić.
A czemu spadłeś tu pierdoło?
Zobaczymy, czy ty spadniesz, pierdoło.
Myk, siup, tu, ta, para, pum, pam, tum, pam, pim, pam, turu, pam, pam, pim, pam, pum.
Tam nie możesz skakać.
No jak to nie?
No nie możesz tam skakać.
No właśnie przeskakuję <laughs> cały czas.
Właśnie nie możesz tak robić, Damian, bo to jest oszukiwanie.
Pam, para, pam. No jak to jest oszukiwanie? To jest legalna praktyka. E, praktykowa, uuu! Ale jak tu na falach ten... Czujesz? Nie ma fal, nie ma fal. Była taka piosenka kiedyś. Chciałbym się odwrócić, ale lecisz, no.
Co?
Naprawdę. Uaa! Udało mi się.
Co się stało?
Wiesz co? Tu jest skok! Tu jest skok wiary. Taki... Jesteś tam. Złapałeś się. Czy mam cię ratować?
Mhm.
Przodem! Przo, przo, przodem proszę. Zapraszam.
Idę.
Proszę tam. Nie, nie myślałem, że jesteś aż tak pijany, nie?
No, pff.
<laughs>
Nie myślałem, że jesteś aż tak pijany, Damian.
Nie, ja jestem ujebany.
<laughs> Kurwa.
Ty...
Chciałem się podrapać.
Jaka... Jaka pierdoła!
<chuckles> Powiedział ten, co spadł dwa razy, <chuckles> nie wydurniając się tak jak ja.
Wow! Jak to nie wydurniając się?
<laughs> Głupi jesteś po prostu.
To ty jesteś głupi. A mógłbyś nie obrażać? A kto się przezywa, to się sam nazywa.
<laughs> Ja ta ja tam się nie staram.
To się postaraj, bo...
<laughs> Musiał musiał się pomodlić przed przejściem, jak się garbi w ogóle.
Dupa, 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 dupa. Tu, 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 dupa, dupa, dupa.
Gollum, Gollum.
Skarbuś, skarbuś. Mój skarbuś. <laughs>
Ten krz okrzyk bojowy to tak był w planach, bym powiedział.
Tak. Stój, stój! O, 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 o. Du, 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 du. <laughs> No weź tymi nóżkami, no! Dobra. A, no nie, gdzie jesteś? A, okej, rozumiem.
O.
O, o, o! O, o!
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 A!
O!
O!
A!
O!
E!
O! O! Udało się! Tak! No i znów cię nie złapałem.
Tak! Udało mi się, tak!
Tak! Tak! Jesteś bezużyteczny.
A moje może lecieć?
I raz.
Byłbym Dobra, trudno.
I dwa. O! O! Prawie doleciałem. O, dobra, wyczaiłem to! Tylko teraz dolecieć. Ja podskoczyłem w pewnym momencie. W sensie, jak leciałem do góry, to podskoczyłem. Ale ładnie wypinasz e, tyłeczek.
Czekam na ciebie, Damian, aktywuj moją pułapkę.
E, czy mogę dotknąć twój tyłeczek? Ła!
No i co?
A że tak wyskakujesz, jak dotyka się twojego y, asa? O! O!
Asa.
Tak! Tak!
Asa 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 w rękawie.
Udało mi się!
To tera
Asa, tak. Płyńmy! Płyńmy!
Ja płynę z tobą jak coś.
Mam problem życiowy.
Jaki?
Jestem pod łódką.
A jak się płynie tym do przodu?
Nie wiem, utopiłem się. Ahoj, ahoj, płynę sobie przed siebie. Co tam, Krystianek? <laughs> To działa!
Ja się, ja mam tylko tego trzy trzymać? Nie.
Ty patrz, co ja robię! Ja płynę!
Ja się właśnie zastanawiam, bo tu...
<laughs> Ja płynę na syrenkę! O nie, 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 nie skręcaj! Dobrze, dobrze, dobrze! Płyń, płyń! Jak ci idzie, Krystianek?
Nie wiem, no ja, ja muszę jakoś tak sam płynąć.
No ja też sam płynę. Używam mocy glitchów. Dobrze ci idzie, Krystianek!
Ta.
<laughs> O, ej, ale płyniesz, ej, nie, no dobrze ci idzie. Nie zostajesz tak w tyle, jak myślałem.
Ta, jak na cztery osoby, które musiałyby płynąć, to dobrze mi idzie.
No słuchaj, znaczy mi idzie trochę lepiej z tymi szczęśliwymi smokami, ale spoko.
Resetuję checkpoint. No, resetuję checkpoint, elo.
Nie. Ej, chcesz porozmawiać o czymś? Słuchaj, możemy o wszystkim, co chcesz.
Jak tam pogoda w Poznaniu?
Ej, super, y, można rozbijać jajka na piekarnikach? Co? Na parapetach i sobie sadzone robić.
Co robiłeś? No, rozwalałem jajko na piekarniku.
Ale po co? A, taki fetysz. Zium, bum. Daleko jeszcze?
Ty, ale ty dopłyniesz tam w ogóle?
Już blisko!
Już jesteś tam, czy nie?
Co?
Jesteś tam, czy nie? Bo zdążyłem zasnąć na swojej łódce.
Przy... Sumuję! Hurra! Udało mi się. Teraz będziemy skakali po dużym sushi.
Dobra, to jeszcze ja. To jeszcze ja dopłynę i jest luz.
Jak ty w połowie drogi jesteś? No spadnij z tej łódki, utop się, no!
Nie jestem w połowie, jestem w-, już prawie na końcu.
Spadnę, nie spadnę, spadnę, nie spadnę. A! Gdyby kolega mi pomógł, to może bym już nie spadł. Miałbym na...
No zaraz do... Ja zaraz będę, Damianek.
Ale ty za dwadzieścia...
Ja płynę.
No jak ty, no nie, no chłop, nie wierzę w chłopa, no. Moim silniczkiem to była moja dupa.
Ja tutaj mam... Ja mam, ja mam miejsce na czterech chłopa do wiosłowania, wiosłuję sama, ten... No jakoś tak powoli, mordeczko, ci idzie, no nie wiem, nie wiem.
No mordeczko, ruszyłbyś dupę, a nie?
Ta łódka wcale nie waży tak tyle, co z cztery osoby albo z dziesięć.
No ale co, co, co to za wymówki? No, tylko wymówki w, w twojej głowie, no. Ładne rzeczy.
No. Eh. Eh.
Sram ci na mordę.
Eh.
A! Chciałem ci pomóc!
<laughs> Ale zaj... z ciebie pomocnik, Damian, bym powiedział.
No chciałem ci pomóc!
Najlepszym po-, jesteś najlepszym pomocnikiem, jakiego w życiu miałem.
Naprawdę! Gnijesz jeszcze tutaj jeszcze? Tak. No weź tą głowę na górę, no weź ten pusty łeb na górę.
Ja sobie sam poradzę. <laughs> Gdzie z tą parówą mi tu, kurwa?
A! A, mhm. Wiesz co?
No ale ja się nie... <laughs> No teraz to mi tylko przeszkadzasz bardziej.
Poczekaj. O! Nie, złap mnie się za ten! Złap się mnie!
Nie no, patrz. I wchodzę. Jesteś go... No.
No chodź!
A, no i widzisz sam. On my own. E, ale że ty poje... jesteś? To ty wybierasz coraz głupsze mapki. Tak tu się nie da po prostu, ty.
Jak tutaj nie, jak w Humanie jest pięć map na krzyż, więc daj mi spokój, dziękuję. Wszystkie Ady, yy, rzecz, pozdrawiam.
Która?
Pozdrawiam Adę, super jesteście Ady.
A, czyli wszystkich innych nie pozdrawiasz?
Nie wiem, dzisiaj pozdrawiam Adę, będziemy pozdrawiali, no ja...
No, jesteś taką pierdołą, Damian.
Zamknij buzię.
Ja wybrałem na przykład niebieski tor, bo mam niebieską bluzę i to jest bardzo taktyczne, to jest bardzo taktyczny wybór.
Ale te tory są takie same, tylko kolor się różni.
A twój... Nieprawda.
Prawda.
Niebieski jest najtrudniejszy. A jeśli mi tego nie przyznasz, to na końcu się spierdolę.
Tak, masz rację, to jest najtrudniejsze, tu trzeba być...
<laughs>
<laughs> Trzeba być najlepszym graczem po prostu.
Tak myślisz? Tak szczerze?
Tak.
Z całego serca?
Tak, z całego serca tak myślę.
I w komentarzu przypniesz, że Krystian jest najlepszym graczem Human Fall Flat, tak?
Oczywiście. Mogę nawet tu powiedzieć, że
Dobrze. Jak, jak nie będzie, to w kolejnym odcinku mnie też nie będzie.
Krys- Krystianek jest najlepszym tym graczem.
<laughs>
Chłop, no. A mógłbym sto... A nie, nie, nie mogłem tak.
Ej, już Damianko, ogarniam.
Ja...
<laughs> No co? O co ci chodzi?
O nic, o nic, nie, nie, nie mogę, nie, nie.
<laughs>
Siema, co tam?
Siema!
Czy one znikają?
Witam! Co ci znika?
Nie. Wytyfy. Nie rozumiem działania.
Mózg ci znika!
No właśnie w tym, no tak trochę mi znikł, bym powiedział.
Riki-tiki, narkotyki. Nie no, do... A!
O, dobra, a to tak działa, dobra.
Dobrze jest. O, o. A te są...
Kolega nie, nie, kolega nie wiedział, jak to działa.
A, bo te, te poszły w drugą stronę, no dobra.
Kurczę! Hmm.
Te poszły w drugą stronę.
Wiesz co, mam problem mały życiowy.
A, bo one się tak łączą.
Eee,
Wszystko jasne. Że dobrze ci idzie, ale że kolega nie wiedział, że one się tak łączą?
O, dobra. Ja widziałem, ale złapałem się od dołu tak. Tak, tak, bo ja lubię niekonwencjonalnie przechodzić e, mapy w Human Fall Flat. A, więcej szczęścia niż rozumu. Jak tam ci się wisi?
Eee, nie najgorzej w sumie.
Fenomenalnie, fantastycznie, to super. <gasps> Jeny. Tak! Udało się! Kola, kolejna, kolejny checkpoint. Zapraszam cię, Krystianek, ale wyłonił się spod chmur. Co to jest? Jak to działa? Dobra, skaczę!
Aby masz ułożyć całe? Jeden czubek. Drugi już skacze.
Wiesz, co jest najgorsze, że ja nawet nie wiem, jak ja daleko jestem, e, więc w sumie czy mam jakąkolwiek szansę na e, dolecenie tam.
Nie no, masz jakąś. Ale chyba umarłeś, bo widzę, że przyleciały twoje elementy.
Nie, jeszcze nie.
Czy nie? A to może brałeś bardziej te z lewej.
Jest cień platformy! O mój Boże! Zrobiłem to! Uuu!
No, bardzo dobrze to zrobiłeś, Damian. Gdyby nie ja, to byś nawet nie wiedział jak, ale...
I to z jednym!
Ale się nie odwdzięczysz pewnie, no.
No nie no, masz y, le checkpointa. I możesz teraz...
A jestem, zrobiłem to! Ha!
Możesz teraz y, zrobić sobie zdjęcie na tle y, ładnego, y, zachodzącego y, świata słońca.
Było easy. Mhm. To jest moje elo.
Elo.